Co zobaczyć, jakie są atrakcje we Wrocławiu. Yy, ściągę mam taką, bo yy, ja wszystko wiem, ale bym sobie wszystkiego nie przypomniała, jakbym yy, tutaj sobie nie przeczytała. Yy, gdzie byliśmy? Byliśmy na rynku. Rynek i stary ratusz i kolorowe kamienice. Widzieliśmy? Wieża ratuszowa i pręgierz też widzieliśmy. Później poszliśmy jeszcze hejnał wrocławski.
Hejnał wrocławski?
Jest hejnał wrocławski, ale Piwnica Świdnicka, coś ci mówi? Piwnica Świdnicka jest taka restauracja. Kiedyś byłam. Jest Muzeum Sztuki Mieszczańskiej, to nie wiem o tym. Akurat tu nie byłam. Mamy, jakaś fontanna jest też. A to ta fontanna, a myślałam, że jeszcze jakaś taka inna fontanna. To, to ta jedna jest, tak. Pan, y, jeszcze jest kamienica pod gryfami i złotym słońcem. No to wiem, która to ta kamienica. Mamy fasada, na tej jednej kamienicy jest oszukana. Domalowane okna. Jest jakieś domalowane są okna, bo jakby nie, bez tego byłaby niesymetryczna, podobno tak. To ja to dzisiaj widzieliśmy. To Plac Solny i ulice jeszcze te Starego Miasta. Plac Solny. Byliśmy. Dzisiaj nie, ale byliśmy wcześniej, tak. Plac Solny to tak. Jeszcze na tym Placu Solnym schron. Podobno to jest ten schron na trzysta osób. Coś takiego. To jest jakaś taka galeria czy coś tam. Stara giełda, o tak się nazywa. No i później mamy co? A, jeszcze spacer ulicą Więzienną. Szliśmy. Ta brama za y, tą kawiarnią, co byliśmy. I tam taka, wiesz, uliczka jest przed pizzą Domino's, przy Więziennej, tam też jakiś krasnal, więziennik też jest i tak dalej. To chyba na oknie, czy gdzieś tam to widziałam. W hali stulecia byłam i y, jakiś pawilon czterech kopuł, to ja nie byłam. To, ch- chyba, że byłam gdzieś w okolicy, ale nie wiem, gdzie to jest. To, tego to nie, nie kojarzę. Chyba, a nie, może byłam. Byłam, ale już nie pamiętam, bo ja już we Wrocławiu to byłam w wielu miejscach. No i fontanna multimedialna i pergola. To też chyba gdzieś tam w okolicach byłam, ale to teraz jeszcze idziemy na jedną atrakcję, bo jeszcze plus te atrakcje to jeszcze dobre tutaj restauracje i bary są. Więc idziemy jeszcze do jednego takiego. A, jeszcze jest drewniany kościół świętego Jana Nepomucena. To wiem, który to jest kościół. I jest jeszcze Mostek Pokutnic. To nawet film nagrywałam. Też byłam. No i tak jest dużo ciekawych miejsc. Ostrów Tumski byłam, jest film. No i tam kościół Jana Chrzciciela to jest obok tam. No i mosty, o, o, tak, mosty też. No ciekawie tak we Wrocławiu. Wszystko tu się dzieje koło siebie. Można na spacerkiem sobie, jak nie wiem, ktoś jest na pół dnia, to wszystko może obejść na nogach.
Jest makieta kolejowa kolejkowo, ale tego nie widziałam.
No to się wiem, to drogo.
To czterdzieści dziewięć złotych bilet wstępu. Ja nawet nie wiem, bo to sama makieta jest.
Tak.
No to bilet drogo uważam, chociaż musiałabym to zobaczyć i powiedzieć, czy drogo, czy nie, to y, zależy, wiesz, z punktu widzenia, tak? Siedzenia i stania. Za taką y, makietę to drogo, dlatego że porównując do, przypuśćmy, Muzeum w Warszawie, gdzie dwadzieścia złotych kosztował bilet wstępu, a jak ktoś ma kartę warszawiaka, to płaci taniej jakoś. Trzeba pokazać kartę warszawiaka, że się jest warszawiakiem, nie? To wchodziłam wtedy do muzeum taniej jako tam mieszkaniec, tak, Warszawy. No. Także jeszcze panorama Racławicka. No to ja tam nie byłam, tego nie widziałam jeszcze. I może się kiedyś wybiorę. Muzeum Narodowe to też nie byłam, i ogród zoologiczny. Narodowe Forum Muzyki. Narodowe Forum Muzyki też nie byłam. I Wyspa Słodowa i wyspy na Odrze, to tam też byłam, też ciekawie jest, to byliśmy na Wyspie Słodowej poprzednio. Tam bulwar jakiś taki jest i no i hala targowa to ja byłam, nagrywałam w hali targowej i punkty widokowe na Starym Mieście. Mostek Pokutnic to jest ta katedra świętej Magdale- Marii Magdaleny. No to byłam w mos- na właśnie tym mostku Pokutnic. Byłeś?
Tak, tak.
No to jest wysoko, trzeba na nogach wejść piętnaście, piętnaście pięter?
No nie wiem.
Jakoś chyba piętnaście pięter jest ciężko bardzo wejść, bo nie ma windy. No i tyle. Jeszcze fosa miejska i dworzec kolejowy Wrocław Główny, to też jest atrakcja. To pokażę jeszcze i chyba to na tyle. A, kolorowe podwórka nad, nad Odrzu. To tam byłam. Były właśnie te różne rysunki na budynkach. To nagrywałam film, jest taki film na kanale. Czułam się tam bardzo niebezpiecznie. Jeszcze na, na ulicy Świdnickiej jest Opera Wrocławska i hotel Monopol. To jest, jak szliśmy po drodze. No do opery to nie będziemy szli, bo ja chodziłam do opery swojego czasu. I także tutaj jakoś nie chodzę. I a, jeszcze co? Wrocławskie krasnale. Ja miałam taki film o tych krasnalach, tylko że ich było pięćset. Na moim filmie tyle nie było, ale ogólnie jest pięć, było pięćset, czterysta, było około pięciuset krasnali, a teraz jest na pewno więcej, bo to było dwa trzy lata temu i dużo doszło różnych, bo nawet jak idziemy po drodze, to ja mówię, o, nie widziałam tego krasnala, bo dużo jest nowych. Atrakcja Wrocławia Sky Tower, bo bym zapomniała.
To ja też nagrywałam film. Byłam na pięćdziesiątym pierwszym piętrze chyba. pięćdziesiąty pierwszy. Wjazd kosztował osiemnaście złotych, a teraz pewnie kosztuje pięćdziesiąt chyba, jakoś coś słyszałam właśnie, że dużo podrożało, że się nie opłaca. Stary cmentarz żydowski to nie byłam, Hydropolis jeszcze, no i most Grunwaldzki jeszcze. To most Grunwaldzki nagrywałam nawet film, byłam tam na tym moście, to kiedyś. O, wiem jeszcze co, pomnik anonimowego przechodnia. Też nagrywałam, to często przechodzimy koło tego pomnika, jak idziemy na, na rynek. Trzono, trzonoliniowiec, ten budynek budowany od góry. I jeszcze może jak ktoś wie, to niech napisze, jakie są jeszcze miejsca, o których, których nie wymieniłam. No i oczywiście te wszystkie restauracje, które zwiedzamy, bary, puby na rynku, warto też wejść. I co jeszcze? Idziemy teraz na rynek dalej zwiedzać, bo ostatnio byliśmy na jarmarkach. We Wrocławiu kolejna atrakcja to dobry obiad. W tym samym miejscu zawsze jemy. Tak, taki bar fajny przy rynku, yy, takie domowe jedzonka, fajne obiadki. I kolejna atrakcja jeszcze yy, do Kubańskiej pójdziemy. Dzisiaj same zwiedzamy restauracje, yy, kawiarnie i no i jest dużo ludzi, chociaż w sobotę i niedzielę było więcej, nie? Nie da się usiąść w sobotę, niedzielę i nie da się zjeść, bo taki gwar jest i tak nie da się porozmawiać, nie da się. Dzisiaj jest fajnie, w tygodniu fajnie. Bardzo dużo mniej, bo jest, zobacz ile stolików wolnych, a tak to wszystko jest pozajmowane. Tak, nie było gdzie usiąść, wszystko kolejki takie, monitory, tutaj się na monitorze coś tam wybiera, to
Zamówienie K trzysta czterdzieści dwa jest gotowe do odbioru.
mamy taki obiadek dobry. Co mamy? Rybkę i to, to jest rybka, a to jest kurczak. Smacznego. Fajny taki lokal, dobre obiadki. Zawsze tu przychodzimy coś zjeść. To smacznego. Pogoda we Wrocławiu dzisiaj. Jaka pogoda we Wrocławiu? Słaba. Zimno wieje. Jakie atrakcje zobaczymy we Wrocławiu? No jestem ciekawa, bo za każdym razem jak jesteśmy, to jest coś innego. Pierwsza atrakcja to kawa. Tu, w tych kawiarenkach przy, na rynku, no. Wiesz, co my lubimy? My lubimy chodzić tu do kawiarni. Tutaj do tej kubańskiej lubimy. Później jeszcze tam gdzieś i jeszcze z tyłu. Lubimy się obiadać. W takiej kawiarence we Wrocławiu.
Jesteśmy już któryś raz, bo tu jest fajnie. Taki hiszpańskie. Smaczne.
No.
Latte taka. Ja też lubię takie w domu sobie zawsze robię. Latte we Wrocławiu. Smacznego. A ciasteczko? Może popróbujemy każdego ciastka.
Przysmak.
Same przysmaki. Koło budyniowe z żurawiną. Właśnie, z żurawiną. I w środku pani powiedziała, że jest żurawina. Tak? Zobacz, bardzo dobra kawka. Pyszne. Aż się chce jeść. A później jeszcze coś innego spróbujemy. Za chwilę to będzie kanał kulinarny. Pyszne takie jedzonka zawsze trafimy gdzieś jak jesteśmy i szkoda nie pokazać, co dobrego Wrocław serwuje na przykład. Budyniowe. A, budyń z żurawiną. Dużo turystów zagranicznych. Nie słyszałam jeszcze, żeby ktoś po polsku mówił.
Mhm.
Jest dużo.
Dużo jakichś a, a, krajów azjatyckich też.
O, azjatyckie i na pewno Hiszpania.
Niemieckie, Niemcy też.
Hiszpania dużo też. Jakaś Portugalia i Francja też stamtąd. Jest co zwiedzać. Warszawa tyle nie ma atrakcji.
No, <laughs>
Warszawa to nie ma nic w ogóle, żadnych atrakcji. Przecież ja często jestem codziennie w Warszawie i nic nie przyciąga, a Wrocław jednak przyciąga. Tu był Wedel. Jest jeszcze Wedel? Bo na mapie nie pokazuje.
a jest Wedel, jest.
Jest Wedel.
Pijalnia czekolady.
Także tak wygląda z tej strony. A jeszcze, a, bo nie powiedziałam czegoś. Nie powiedziałam, że tam, w tym lokalu, w którym byliśmy na kawie, to obok jest pijana wiśnia ta.
A, no właśnie, no.
Byłam ostatnio w Mołdawii, to już mi się nie chce już.
<laughs> Nic nowego. To ceny mogą być inne.
Nie. Ceny? Nie, wydaje mi się, że ceny są te same.
Bo tak chyba takie same. No.
Te same są może na całym świecie podobne, tak jak w McDonaldach.
Chyba tak.
Że są te same.
Tak, no tak to są różne. No nie spalimy tylko.
Musimy spalić kalorie od restauracji do restauracji, od lokalu do lokalu.
<laughs>
Czyli tam masz ile? dwadzieścia metrów. W ogóle na rynku jest dużo atrakcji.
Tu Wedel jest, no.
Warszawa ma dużo mniej.
O, ta wieża. O, teraz nie, tak światło się, słońce nie świeci, że tak to zawsze było widać, ten dach taki biały był, nie?
Tak, tak, ten dach tego właśnie kościoła.
U, burza chyba idzie.
Jakie są jeszcze atrakcje Wrocławia? Chodź zobaczymy, bo codziennie jest coś innego.
Lwowska karczma. Ale dużo jest y, ukraińskich, bo jest...
Teraz jest lwowska, lwowska, ale napisane jest tradycyjna kuchnia polska. <laughs>
No bo Lwów to wiesz, polski.
Aha.
<laughs> Ale wiesz, ale ogólnie lwowska. To teraz nie jest Lwów nasz, więc jest ukraiński i Pijana Wiśnia też ukraiński.
No właśnie.
Są lokale ukraińskie, bo jest dużo, dużo, wiesz, zapotrzebowanie duże. Te kamienice mi się zawsze podobały, że one takie jakby, tylko taki, wiesz, mur z przodu. Cienkie takie.
Jakie są, nie?
Mhm.
A jeszcze tak trochę ludzi jest.
Jest dużo ludzi, mimo tego, że jesteśmy w tygodniu, nie na weekend i jest dużo ludzi i powiem Ci, że w sobotę, niedzielę jak byliśmy, z rana to było tak samo.
Ale nie tyle jak, jak w sobotę. Mhm.
Dopiero przychodzą w południe, wieczorem, to tutaj jest dużo ludzi. A rano w tygodniu, czy w sobotę, czy coś, to też jest mało. Zobacz, ile jest grup różnych tam i dookoła. Cały czas idą, tam poszły grupy, tu idą.
Mhm.
Dużo jest ludzi. Mamy we Wrocławiu grecką restaurację.
Mhm.
Ostatnio z Grecji wróciliśmy i tak ciekawe co, idę zobaczyć. O, dużo mamy.
Mhm.
Sałatki, sałatki.
Gyros jest też.
Gyros też?
Tak, gyros jakiś jest.
O, jest.
Jest, ale jakie ceny? Gyros za czterdzieści dziewięć złotych.
No, pita, pita.
A, a tam, a tam ile było?
piętnaście czy po siedemnaście, czy coś takiego gyros.
No, no, no.
Czyli, czyli Polska chce zarobić na Polakach trzy razy tyle, co Greczyn na Polakach.
czterdzieści trzy złote. No to jest. No. O, krewetki też są.
<laughs> Nie no. No Polska jest droga.
Podlewane białym, podlew, krewetki za sto dwadzieścia dziewięć złotych.
No, ale słuchaj, i teraz kto, kto mi powie, że za granicą jest drogo?
Tygrysie nawet.
Jeżeli ja pitę zjem, y, trzy osoby zjedzą za cenę w Polsce.
Mhm, mhm.
No to
Mhm.
gdzie za granicą jest drogo? Trzy razy taniej.
Mhm.
Jedzenie na przykład. Tak.
Więcej razy taniej.
No, czasem, nie, na przykład, no teraz, no ta Grecja to, no wiadomo, że to nikt za darmo ci nie da zjeść ani nic, bo i w restauracji szczególnie. Ale nie ma takiego zdzierstwa jak w Polsce.
No.
O.
Tak, Polska, Polska jest bardzo droga. Yy, wiesz, kogo na Polskę stać?
Komu się nie chce.
Za, o, yy, zagranicznych turystów stać na Polskę, bo oni zarabiają więcej w Unii, średnia jest wyższa, więcej zarabiają niż Polacy i zagranicznych turystów stać na Polskę.
Właśnie. A,
A, a nas, Polaków, stać na zagraniczne wyjazdy.
a to też wiesz, dlaczego tak jest drożej? Jak komuś się nie chce lecieć, to niech płaci, nie?
A, no tak.
<laughs> Żeby się zrekompensowało.
W sumie, tak, w sumie, żeby polecieć do Grecji, to trzeba wydać na bilet, nie?
Mhm.
Więc y, wyjdzie i tak drożej w Grecji, nie?
Tak.
W sumie. Ale tak mówię, że w porównaniu knajpy takie na rynku, na, przy Akropolu, gdzie jest najdroższe miejsce w Grecji, y, pita czy tamten gyros jest tańszy trzy razy.
Mhm.
Tylko to też nie wiadomo, wiesz, jakie to są rozmiary też, nie? Bo tutaj tam mogło być mniejsze, tu mogło być trochę większe, albo, albo nawet, wiesz, takie same. No ale tak, i tak jest droższe. Polska jest droga. Lepiej lecieć za granicę. A bilety są w ogóle tańsze.
No wszędzie taniej jest.
Bilety po sto złotych, po dwieście, po pięćset, po tysiąc. Zależy gdzie. Tu mamy jakieś pierogarnie, coś tam, wiesz. Byliśmy w Mołdawii, to sobie cały dzień mogliśmy jeść różności i nigdy byśmy takiego rachunku nie dostali, jak w Polsce usiąść nawet w barze mlecznym.
Mhm.
To wszędzie jest taniej za granicą. No nie mówię, że tam, wiesz, yy, w, gdzieś w takim ogólnie najdroższym jakimś, wiesz, kraju. <laughs> Takim najdroższym kraju jakimś to na pewno będzie drożej. Tutaj zdjęcia robią, tam grają i tutaj zobacz pamiątki. Chodź zobaczymy, jaki Wrocław pamiątki. Ja zawsze oglądam i nigdy sobie jeszcze nie kupiłam tego magnesu, ale sobie kiedyś kupię, jak będę ostatni raz.
Takie, takie po...
Ala pocztóweczki po dwanaście złotych. Wrocław jest w ogóle drogi. Magnesy najtańsze po dwanaście złotych, gdzie za granicą to można za euro kupić.
No za euro i takie całkiem dobre.
Tak, dlatego, dlatego za granicę się lata.
Tutaj za dwanaście złotych to takie se. A jak chce się dobre, to za dwadzieścia albo nawet i trzydzieści złotych.
Tak, i dlatego ja mam magnes z Mołdawii za euro czy za dwa, a nie mam z Wrocławia, bo za drogi <laughs> był. No tak.
No tak.
Tak samo. Nie jadę w po- nad polskie morze, gdzie lód kosztuje dwadzieścia złotych, tylko ja sobie w Grecji zjem za pięć złotych.
Mhm.
Za euro. Zobacz, ile jest wycieczek szkolnych, przedszkolnych. Zbierają się, bo to jest teraz tydzień, dzień powszedni, to, to nie jest weekend, to dużo wycieczek klasowych przychodzi. Mamy naszego ulubionego McDonalda. Chyba nigdy cen nie nagrywałam w Polsce.
<laughs>
<laughs> To nagram kiedyś. To wszystko już nagrywałam na tysiącu filmów.
Więc już nie będę wszystkiego powtarzać. Trzeba sobie cofnąć do filmów moich. Krasnal.
Tak.
Przecież teraz to dopiero zauważam. Myślałam, że to ktoś inny, a to Krasnal wrocławski stoi. Świetny pomysł z tym krasnalem. Nie wiem, czy to miasto kazało stanąć tu i płaci pensję
No nie wiadomo, chyba nie.
prezydent miasta, czy po prostu pan sobie tak wymyślił, ale to jest dobre, to, bo to jest krasnal wrocławski, a to jest symbol Wrocławia, więc wiesz,
To raczej to jest... Mhm. No tak, tak, tak. Mhm. No.
więc fajnie. Nie, Warszawa jest trochę zacofana do Wrocławia, złe rządy są.
Mhm. Zas- zas- została po prostu, została. I nic nie dzieje po prostu.
Jest naprawdę dużo, du-, nie, nic się nie dzieje, a naprawdę jest dużo y, ludzi, którzy, nie wiem, na lotnisko przyjeżdżają, przesiadają się i powinno być więcej atrakcji.
Nawet jak... <clears throat> Mhm. Nawet jak, jak na przykład te jarmarki, to tam było biednie, a tutaj było dużo, a tam to biednie, bieda.
Warszawa była bardzo biedna, w ogóle cztery budy czy pięć takich dookoła lo-, tego lodowiska i nic więcej, a tutaj rynek taki wielki.
No. No. No.
Ale Warszawa to ma naprawdę taki ryneczek jak może ten jeden bok tego rynku. Pączkarnia, a dobre pączki są w tamtej cukierni, co byliśmy, bo my wcześniej kupowaliśmy kiedyś te pączki, były dobre, ale dzisiaj jedliśmy pączka, ale tego hiszpańskiego, to taki, wiesz, pączek bez nadzienia, ten wiesz, taki zwykły. Piekarnia gruzińska, pizza, pączek dubajski, cena jak w Dubaju, zgadza się.
Dobra.
Pistacja dziesięć, osiem.
Tak ktoś...
Mamy jeszcze lwowski lokal,
Aha.
gdzie we Lwowie byłam, w tym lokalu jadłam. Więc jeszcze w Polsce nie byłam. Idziemy wejść?
Zostawiają takie notatki jakieś, wiesz. O właśnie ulica Więzienna, idziemy, wejdziemy kawałeczek. Ona jest przy rynku. Przy rynku. Tu mamy tego. To fajne, zobacz, stare pieniądze. Tu mamy domek Jasia i Małgosi. Idę do tej tablicy. Mówiłam o tym oknie, które jest domalowane, chociaż ja gdzieś tam było, że kilka okien, ale ja nie znalazłam. Tam jest okno jedno domalowane w tym budynku. Tu, to jedno. Czyli to jest trzecie piętro.
Mhm.
Trzecie piętro nazywa się budynek Dwór Polski i tam jest domalowane okno. Ja bym, gdybym nie, wiesz, gdybym miała sama się domyślić, to bym się nie domyśliła. Na kole chcesz pojeździć? Ślicznie podane, jak zwykle fajnie tu jest. Smacznego.
Na zdrowie.
Nie, smacznego, owoce.